Witam wszystkich ponownie na kanale Skoku. Kolejny odcinek z BackPack Battles. Słuchajcie, ostatnio Piromantka, dzisiaj Mag. No to jest postać, którą najtrudniej mi jest rozgryźć i nie wiem, jak tworzyć nią dobre buildy. No ops, zagramy. Zaraz wracam. No i jestem z wami z powrotem. No plecak, który daje szansę na więcej many. Co możemy tą postacią zrobić? Na pewno zagramy, ale ja muszę spojrzeć od razu w itemki i na maga. Ona ma fajne cupcake'i, to pamiętam. To było dobre, Nullblade. Cupcake Staff był bardzo mocny. No dobra, jest trochę tych itemów, które możesz mieć. Ultima Ascension. Też ciekawe. Dobra, gramy. Zobaczymy, co nam gra da. Uuu, Stone Badge jest na przecenie, to głupio go nie wziąć, nie? Ale dałem ciała. Przecież ja nie będę miał teraz itemów w tej postaci w ogóle. To co, stworzymy nią jakiś inny build? Co może być na manę? Może być dużo. Weźmiemy garlika. Nadal nie mam żadnej broni, więc świetnie pasuje do dwóch owoców nasza patelnia. Ha, może słuchajcie, zrobić jeszcze raz Excalibura? Z dużą ilością generowanej many byłoby ciekawie. Ok, bierzemy to i bierzemy jeszcze do tego świnkę. No jest... Hmm. Trudna decyzja, powiem wam szczerze. Dobra, przyspieszę to do jeden, bo długo będzie ta walka trwała. Ty nas leczysz. Znaczy nie leczysz, dajesz nam maksymalne e, życie. I chyba to mnie uratuje. Okej. Łopata. Co? Jak... Trochę zmienili tą łopatę. Jest jakiś item w ogóle, który pozwala wyciągnąć lepsze itemy. No ale też jest na przecenie. Dobra, na chwilę kupimy, na pewno weźmiemy miejsce i e, potrzebuję leczenie jakieś. No banan i mamy miejsce, tak? Mm, nadal. Albo i nie. Czy grać na tą łopatę, no.
No straszny dylemat mam, bo teoretycznie fajne itemy może mi wykopać. Dobra, na razie nie gram. Mógłbym zgarnąć yy, Hero Sworda, ale jeśli ja chcę tu stworzyć coś z maną, to nie w tym kierunku. Mam jeszcze parę możliwości rozwoju. Trochę się leczę regeneracją. Yy, dużo pancerza nie będę miał, więc ta włócznia niewiele mi zabierze. Leczę się bananem dodatkowo. Fajne obrażenia, osiem dziesięć to niezłe obrażenia z patelni. Chyba to wygramy. Nawet nałożyłem poisona. Okej, to wygram to na pewno. Już widzę to, mimo że on ma potkę, to damy sobie świetnie radę. No i dobra. Albo fałszywe życie, więcej maksymalnego będę miał, bo fajne leczenie dodatkowo. Albo unikatowy. Ja zagram na fałszywe życie. No na przecenie jesteś, to muszę cię kupić. Miejscóweczka. Kolejny regen. Dobra, mogę zrobić. Jak mam tu łopatę, to bez różnicy gdzie leży, to też, bo nic nie przyspiesza się dokładnie. No, żeby zrobić łopatę, muszę z czegoś zrezygnować. No nie fajnie leżysz. To mi daje co cztery sekundy. Dobra, tak jest lepiej. Bez banana to w ogóle nie mam szansy tutaj. Żadnej. Jakbym to ułożył tak, to i tak nie będę zadawał więcej. Dobra, robimy łopatę.
Na dzień dobry. Dostałem pięć. A, max, te umiejętności są zwiększone, teraz dopiero zauważyłem. O dwadzieścia procent. Mhm. dziesięć mnie leczysz. Mało, nie? Przydałoby się więcej itemów, które są dark, ale nie mam żadnego. O, kawkę trzeba zrobić. Mm. Żeby czegoś się napić. Mm. Staminowo jest słabo. Zobaczymy, czy uda mi się przetrwać. Obstawiam, że nie. Że niestety życie e, fałszywe nie zdąży mnie wystarczająco dużo wyleczyć. No, trochę nałożyłem blinda, to mnie trzyma jakoś te jego pudła, no ale i tak zabił mnie. Dobra, jest łopata. Ile ona potrzebuje? zero przecinek siedem staminy. Wracamy. Okej. Poprzednio był lepiej ustawiony. Tak? Nie. Chyba tak było. Muszę to ustawić tak, żeby obydwa były... O, w ten sposób. Co szybciej atakuje. Moja patelnia. Leczenie. Więcej zbroi. Tak naprawdę na dzień dobry mógłbym mieć. Ale nie. Na przecenie. To muszę mieć. Potka będzie zdejmowała mi poison. Nic mi tu nie pasuje. Ja lubię te amulety. Czasami takie fajne się trafiają, nie? Ale jaki ja mogę mieć amulet teraz? Gdzie są te itemy? Muszę sprawdzić. Ten byłby spoko, ten nie. Warzywa też mogą być. Dobra, jest kilka, które mogłyby mi się przydać. To kupimy w kolejnej tak naprawdę rundzie. Mamy lepsze bronie. On ma delikatne przyspieszenie, no i ma muchomora, który będzie nakładał na mnie poison. Ja go nie zdejmuję. No i zobaczymy, czy ja wystarczająco dużo będę mógł się wyleczyć. No, źle włożyłem. Powinna być kamyczek leczący tutaj.
Fatigue wszedł. My mamy więcej życia, ale też dużo poisona, więc chyba trzymamy się. Powinniśmy to wygrać. Tak. Super. Byłem pewny, że dostanę jakieś dziadostwo. No i oczywiście dostałem. Ale jestem niezadowolony. Yy... Leczenie, tak. To niech będzie tutaj, po prostu się połączy. Jeden roll na wszystkie. No, przyspieszenie na sto procent. Ty mi coś dasz. Ja cię nie lubię. Ale bierzemy na pewno ciebie. Żeby mieć większą szansę na legendarne albo godli. Stop. Stop, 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 stop. Coś tu było. Tak, co jeszcze mogło mi dać odrobinę więcej życia. Zaraz do Was wracam. No, jestem z powrotem. Przepraszam, że to takie cięcie. Lepiej, żeby to tak leżało, nie? Mm, bo będę miał o odrobinę więcej życia. Więcej. No i super. Do dzieła. Customer card biorę po to, żeby trafić Heroic Potion i stworzyć Excalibura, tak zwane jajo, nie? Czy wygramy to? Ilość broni jest większa. Obrażenia, znów zapomniałem tego zamienić. No. Mam problem ze staminą przy tarczy. I to bardzo duży. Eee, więcej nałożył na mnie blinda niż ja na niego. Eee, w sumie to powiedzmy, że blind będzie zaraz zredukowany przez laka. Chyba to wygramy, nie? Mamy więcej życia. Regena mamy trochę mniej. Chociaż on zaraz zacznie empower sobie generować. Zobaczmy. Przyspieszę to trochę, bo ta walka będzie długo trwała. No i możemy jednak przegrać. Jego empower spowoduje, że przegramy. Szkoda. Myślałem, że uda mi się. No i tak, mamy trochę nieciekawych, powiedzmy, itemków. Gubert byłby niezły. To muszę mieć. Potrzebuję karty. Kamienie.
Yy, ty mi dasz regen? Tak, wolę mieć regen niż ciebie. Nic więcej tutaj nie generuję. Tak, wolałem sprawdzić. I znów bierzemy. O, super. <laughs> Może jeszcze jedną łopatę. Na dwie łopaty zagrać. Nie no, nic z tego by nie było. No tutaj obstawiam, że nie damy rady. Dlaczego ty masz... Zmniejszasz jej obrażenia, jak ona za każde warzywo ma swoje... A, dobra, czyli to działa na ciebie. Myślałem, że nie działa. Czyli teraz wyjdę gorzej na tej zamianie. Dużo magii mamy. To jest spoko. Zaraz będę miał jeszcze więcej. Szybciej będę generował sobie laka. Fajnie byłoby go na coś zamienić. Fancy rapier bym zgarnął i też byłby niezły. Nie ma to jak grać magiem, który w ogóle nie ma nic wspólnego z magiem, nie? A w ogóle tutaj mamy Reapera, tak? Tylko że jest to e, Ranger. Też ciekawie. Jak na życzenie. Super. Też potka, która mnie nie cieszy. Nie roluję, bo nic z tego nie będę miał. Będzie trochę laka za chwilę, więc on będzie miał z czego sobie zwiększać obrażenia. Ja go kupiłem po to, żeby cokolwiek bić. Mm, I czterdzieści muszę dodać tar- dostać tarczy, żeby jeden empowera zgarnąć. No to trochę to potrwa. Ale ten amulet jest na pewno lepszy. Okej. No w sumie on nie ma żadnych broni, to co ja się dziwię, że z nim wygrywam. Miałem powiedzieć, że się poprawił mi build. On w... po prostu nie zrobił się gorszy. Lód. W ogóle mnie nie, nie no nic mi nie daje. Obrażenia są zredukowane za każde zwierzątko. Nie mamy żadnego, nie? Nietykalność. Albo mak. Gdzie co? Nic mi tu nie leży.
Więcej magii. Możemy się wyleczyć, zadać obrażenia i nałożyć trzy. Bardzo dużo miejsca mi zajmuje. Weźmy tą redukcję obrażeń. Po prostu. O, super, przyspieszymy coś. A, źle jest ustawione w ogóle. Zapomniałem, że Fancy Rapier powinien być najszybszą bronią w tym momencie. Super. Jeszcze cię przyspieszę. A co? Ale tylko ciebie? Ja chciałem banana jeszcze przyspieszyć. Dobra, muszę coś wykombinować. Ty leżysz, ok. Jakbym to przeniósł w prawo, to wtedy mam więcej miejsca, żeby tu ustawić banana. Ok. Ok, na dzień dobry coś się aktywuje, bardzo miło. Tak myślałem, że jak tu postawię, to mi... Przerzucamy w takim razie życie tu. O, sięgasz. Jeden. Kolejna potka. Będzie na pewno mocniejsza niż yy, ta jedna, którą miałem, ale tak, to przeniesiemy do góry, bo chcę tu postawić te potki. Dwa kamienie obstawiam, że będą mocniejsze. Super, może się zrobić magii. W ogóle mnie to nie martwi. No i zobaczmy, jak teraz będzie z Fancy Rapierem. Spudłował. No, Cup of Discomfort. Zabrało mi trochę laka. No i trochę spajków będzie miał. Całe szczęście dość dużo regena posiadam. No ten Tusk Piercer, on potrafi zadać obrażenia, ale całe szczęście wystarczyło nam prędkości atakowania. Najpierw miejscóweczka, później to.
Ajajaj, chciałbym to zamienić, żeby jednak Mana Potion był tu. W sumie to mogę tak zrobić. Tak nic to nie zmieni. Bardzo dużo kamieni mam. Tak będzie lepiej. No już wiem, że nie <laughs> ta nasza mm, patelnia jest do wymiany. Ale czy dalibyśmy radę na te dwie bronie? Półtora. Weźmy. Będziemy nakładać blinda. Trochę mamy regena, że tak powiem, od początku. Zamiana. Do dzieła. Yy, oczywiście, że potrzebuję Holy Armor. Muszę mieć coś, co mi da zbroję, wtedy ten Empower trochę lepiej zadziała. Jakbyśmy mieli serduszko, to byśmy golema mogli zrobić, nie? Kamienie też coś zadały. Łopata, znaczy łopata, patelnia do wymiany jest niestety. Hmm, gdybym miał Heroic Potion, to by trochę lepiej wyglądało. A tak to niestety. Mamy dość dużo życia, ale bardzo dużo nałożą na mnie Colda. I dlatego przegramy. No. Znaczy na pewno ma fajną ilość yy, spajków też, nie? I to one mogą mnie też zabić. Uda się? Czy zabiją mnie spajki? O, przeżyłem. I to patelnia zabiła go. No i co tu mamy wziąć? Już wiem, że to jest beznadziejny item i go nie będę brał. E, Girl of Power. To weźmiemy. Skoro sprzedaję patelnię i na jej miejsce wchodzi lightsaber, to zaraz zobaczymy, czy w ogóle to będzie miało ręce i nogi. Trochę inaczej mogę to teraz poukładać, bo już nie ma patelni. Będzie mi może odrobinę łatwiej, a może i nie. Eee, ok, prędkość. Jak tu przerzucimy, jest miejsce na lightsabera z drugiej strony. Dobra. Ok. No dobra. Widzę, że teraz moje świnki są beznadziejnie ułożone. Dobra, te kamienie to tak naprawdę obojętnie gdzie będą leżały. A jeszcze ty jesteś tutaj. Masz aż jeden klasowy item? Nie, dwa. Dobra, nie jest tak źle w takim razie.
Dobra, przesuwamy wszystko w prawo. Ja muszę mieć te świnki jak najlepiej ułożone. Maksymalne przyspieszenie. To działa, to działa. Jest ok. Mam za mało miejsca, żeby kupić zbroję. Divine Potion. No, debuffy. Obrona przed debuffami by się przydała. Mm, tak naprawdę nie mam na razie żadnej, więc bierzemy. Wiecie, że ja bardzo lubię te piękne amulety. Może coś się fajnego trafi. Jejku, jak beznadziejnie go ustawiłem, nic nie aktywuję. Oj, wystarczyło go przekręcić. Dobra, nieistotne. Nie spojrzałem na niego i... No i co? Tutaj będzie dużo debuffów. Całe szczęście Divine Potion się trafił i dlatego wygramy. Tak to byłoby chyba z nami słabo. A obrażeniowo? Fancy Rapier Lightsaber tak samo. Nie zabrakło mi tutaj niczego. Pokażcie jakiś fajny item, no super. To nie jest do końca to, co bym chciał. Tak, przyspieszymy ile się da. Kupujemy to. Tyle. Ty działasz. Ty masz prawie maksa. Ty też działasz. No to działa. Fancy Rapier na początku co sekunda atakuje. Co jeden i trzy sekundy Lightsaber. Lightsaber w takim razie jest mocniejszy. Yy, I jakbym miał coś, co nakłada blinda, byłoby na pewno lepiej. Wiecie, co ja potrzebuję? Mana orba. Zobaczcie, ile mamy... Wow, co tu się stało? Czemu ja zginąłem tak szybko? Co mnie zabiło? Ty tak dużo zadawałeś? A, Empowera miałeś tak dużo. No dobra. Na przecenie. Ale czy on mi coś zmieni? No mogę mieć Empowera dosyć szybko. Nie, bardzo wolno. To nie ma co. To też nic mi nie da. Jest dość drogie. Dobra, odblokuję tą zbroję. Potrzebuję na przykład właśnie nietykalności. Jest ok. Kamyczki też mogłyby się rzucać częściej, nie?
Jedna świnka jest poświęcona i kamienie będą częściej wyrzucane. Coś to zmieni, jak ustawię inaczej? Nie, bo tu nie ma nic, co jest dark. Okej. Dużo wampiryzmu. Nie za dużo ci go zdejmę, więc zobaczymy. Masz trochę więcej życia na początku, ale leczenie z Glowing Crowna też mi fajnie zwiększa ilość życia. No. Jak nałożę ci dużo blinda naszym lightsaberem, co jest możliwe, to raczej to wygramy. A może i nie. trzydzieści sześć wampiryzmu masz, mój drogi. trzydzieści dziewięć, dobra. Build na wampiryzm jest potężny i tak duże obrażenia? Wow, w ogóle mi nie idzie, słuchajcie. Na początku jak mam redukcję obrażeń, to jeszcze, jeszcze jakoś to wygląda, ale po chwili to po prostu wszystko leży. No, teraz się trafił. Super moment. Przyspieszamy. Lightsabera. Na pewno jeszcze jeden. Od razu go kupię. Okej. Tyle. Potka też się przyda, bo mamy bardzo dużo zużycie, bardzo duże zużycie staminy. O, super. Item idealna kontra na naszego fancy rapiera. No to przegraliśmy to niestety. Dzisiejszy odcinek nie powala. Myślałem, że uda mi się coś lepszego stworzyć, ale nie ma szans. Jeszcze masz fancy rapiera też, to ciekawe. No fajny build tutaj, dużo mocniejszy niż nasz. Mm. Zauważyliście, że animacja lightsabera się wiesza? Ciekawe. Znaczy w ogóle nie ciekawe, no. Jest szansa, że to wygramy? Nie ma opcji, no co wy. Przecież, no właśnie. Byłem pewny, że zginę. Szkoda. Myślałem, że coś stworzę, no ale słuchajcie, nie zawsze się udaje. Jeden dostałem na goldzie. Ja myślę, że dałem ciała na samym początku ze Stone Badge'em i w ogóle e, później te itemy jakoś tak mi nie podchodziły i słabiutko.
Zagrałbym jeszcze raz, ale słuchajcie, nie za bardzo mam czas. Tak, wrzucę wam, żebyście zobaczyli, jak nie grać. Starałem się coś fajnego stworzyć, ale niestety gdzieś tam popełniłem błąd z tym badge'em na początku i no później już nie miałem itemów, które byłyby dla mnie klasowe i fajnie można byłoby grać. Mogłem w sumie sprzedać te dwa itemy. Stone Badge'a i tą... Mm, jejku, w historii to będzie Amulet of, bo nic mi nie dał tak naprawdę, tylko i może by wtedy to trochę inaczej wyglądało. No nic. E... Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Miłego dnia. Hej!